Cześć kochani! Następny dzień i następny vlog. Jak już Wam mówiłam, ja staram się, słuchajcie, nadrobić, no bo jak wrócę do pracy, przez to, że byłam, powiedzmy, nie wiem, dwa tygodnie na chorobowym, no to trzeba będzie teraz nadrobić godziny i trzeba będzie więcej e, pracować. A co za tym idzie, będę też mniej mieć e, wolnego. Także no, staram się po prostu, wiecie, nadrobić filmiki. Em, jak widać na załączonym obrazku, ogarnęłam się, słuchajcie. Pranie mi zaraz powinno się skończyć i będę musiała wynieść na strych i przynieść suche. Natomiast muszę też wyjść oczywiście tradycyjnie z Miluniem na kolejny spacerek. Głodna jestem, bo jeszcze śniadania jako tako nie jadłam, ale przytaszczyłam, słuchajcie, już tutaj rzeczy, które mam Wam dzisiaj do pokazania, których aktualnie używam. I e, myślałam, że jest tego więcej, słuchajcie. Byłam wręcz święcie przekonana, że jest tego więcej, ale jednak nie ma, nie ma tragedii. Wiadomo, to co tutaj stoi, to i tak uważam, że jest dużo, ale wiem, że wiele osób używa jeszcze więcej kosmetyków, bo dzisiaj takiego, jutro takiego, a pojutrze jeszcze innego. Ja generalnie do tej pory zawsze robiłam tak, że używałam na przykład kremu na dzień, kremu na noc, kremu pod oczy używałam innego na dzień, innego na noc. I też miałam na przykład toniki. Jeden na dzień, drugi na noc. O, właśnie przypomniało mi się, że jednego toniku nie przyniosłam. Na bank czegoś tutaj, słuchajcie, nie będzie, co mi się gdzieś jeszcze wala w łazience w użytku, ale no tak to już bywa. I ale w którymś momencie, aha, no i sera też tak miałam. Serum to z reguły, słuchajcie, miałam jedno i używałam i rano, i wieczorem. A teraz mi to troszeczkę wszystko wymsknęło się spod kontroli i jest tego więcej, w sensie na przykład toników, no zobaczycie, toniki, esencje i tak dalej. No troszeczkę tego jest, ale jak mówię, nie ma, nie ma tragedii. Eee, czego tutaj, słuchajcie, nie przyniosłam, to znaczy przyniosłam płatki, wiecie, w opakowaniu takie pod oczy, które później Wam pokażę, e, bo je rzeczywiście mam w użytku. Natomiast mam jeszcze mnóstwo, wiecie, takich saszetkowych, ale tamte z kolei wliczę już na zapasy, e, nawet jeżeli nie są to pełne opakowania, e, bo to są, wiecie, te, te saszetkowe takie, tak?
No przyniosłam, słuchajcie, wszystko. I pielęgnację jamy ustnej, i pielęgnację twarzy. No po prostu mam nadzieję, że wszystko, co mi tutaj sterczało, jak mówię, wiem, że w łazience zapomniałam jeszcze jeden tonik. Pewnie dlatego, że wiecie, używałam przez jakiś czas, odstawiłam i on tam od, tak, od tamtej pory stoi. Będę musiała do niego wrócić, więc zaraz po niego pójdę, żeby, żeby nie zapomnieć. Powiem Wam, że jeżeli jutro będę też jeszcze vloga nagrywać i pokażę Wam moje zapasy pielęgnacyjne do twarzy i to ogarnę, to będę szczęśliwa, bo już mam dosyć. <laughs> Powiem Wam szczerze, mam dosyć. Jedna z Was mi napisała, że czeka na tego typu filmik, ale z perfumami. Słuchajcie, taki filmik się nie pojawi. Ja mam sporo perfum, ale tam akurat nie żadnych porządków nie robię, też nie mam parcia, żeby na Hamas używać, bo jakby nie mam z tym problemu, wiecie, ja używam codziennie jakieś zapachy, dlatego też no nie mam potrzeby, wiecie, wysortowywać czegokolwiek, czy na Hamas używać. To, co używam, to używam. Jak widzę, że już końcówka jakiegoś zapachu została, no to choćby nie wiadomo, jak bardzo lubię ten zapach, no to go po prostu zużyję, no bo nie ma sensu trzymać, wiecie, resztek, po prostu odłożę sobie pieniądze, jeżeli jest to zapach, który koniecznie chcę znowu mieć w swojej kolekcji, to odłożę sobie pieniądze i sobie, e, chciałam powiedzieć, pójdę i kupię. Nie, nie pójdę i kupię, tylko zamówię, bo e, faktycznie e, przez internet można e, dostać o, w o wiele niższej cenie zapachy niż, niż stacjonarnie, chociażby w Douglasie. Douglas to swoją drogą w ogóle jest strasznie drogi, jeżeli chodzi o zapachy. Słuchajcie, jeszcze jedna taka mała informacja. Prawie że już nie mam bólu gardła. Naprawdę, słuchajcie, cieszy mnie to niesamowicie, bo z całej tej mojej choroby właśnie ten ból gardła był najgorszy. Naprawdę najgorszy. Takiego bólu gardła to ja nie pamiętam kiedy, czy ja kiedykolwiek w ogóle aż taki ból gardła miałam. To było dosłownie jakby mi wyżerało gardło, słuchajcie. No ale nic. Dobra. Ja na razie lecę z Miluniem. Jak mówię, wrócę, to będę musiała pranie najpierw przynieść suche, potem um, tą pościel i ręczniki wywiesić i dopiero wtedy do Was przyjdę. Dobra, jestem, słuchajcie, zapomniałam toniku, który, <laughs> o którym przedtem mówiłam, żeby go przynieść, żebym nie zapomniała. Mam otwarte okno właśnie ze względu na to, że przepiękna pogoda jest, więc będą dźwięki całkiem możliwe, że będziecie ćwierkanie w tle słyszeć. Szkoda, że Jutro, pojutrze już temperatury mają znowu spaść. Co prawda nie ma, nie jest zapowiedziany śnieg, ale, ale znowu ma być chłodno niestety. Szkoda, naprawdę szkoda. No ale nic, dobra, lecimy, słuchajcie. E, zacznę od kremu pod oczy, bo krem sam w sobie jako krem mam jeden aktualnie w użytku i to jest ten, e, jak on się nazywa? Teen Again Eye Cream. Look at Me. Tak się nazywa chyba marka. W każdym bądź razie jest to krem koreański. I jego jest tutaj dużo, bo dwadzieścia, dwadzieścia pięć mililitrów. Słuchajcie, ja dopiero teraz zauważyłam, że on jest z peptydami i retinolem. No ale e, nieważne, słuchajcie, naprawdę rewelacyjny krem. On ma tutaj w sobie taki o masażer i ten krem, słuchajcie, jest bardzo, faktycznie krem jest gęsty, jest bardzo ładnie nawilżający. Ja go dostałam w paczce urodzinowej od, od Norinki. No jeszcze sporo go mam, bo mniej więcej tyle go mi jeszcze zostało. Jak mówię, ja go używam i rano, i wieczorem z reguły, aczkolwiek aktualnie mam w użytku jeszcze te kapsułki, które są z Shebensa, które są w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć. To są kofein, to jest kofeinowy koncentrat. No tutaj w środku jest, słuchajcie, po prostu krem, tak? Tylko że taki bardziej tłusty, dlatego ja to używam na noc, na dzień raczej, raczej nie. E, zużyłam dwa do tej pory, trzy mi jeszcze zostały. Co my mamy dalej? E, peelingi, słuchajcie. Peelingi mam dwa. E, krwisty, kwasowy z The Ordinary. No, jeszcze trochę mi go zostało. Uwielbiam, używam raz w tygodniu, z reguły w niedzielę, pod warunkiem, że w niedzielę mam wolne. A tutaj mam drugi peeling i to też już jest taki, słuchajcie, odgrzewany kotlet i ja wiem, że nie powinno się używać i tak dalej. Mimo wszystko ja w dalszym ciągu lubię go od czasu do czasu, chociażby raz w miesiącu użyć. Mi takie opakowanie z reguły na rok jedno wystarczy. To jest kremowy peeling z Balea z olejkiem migdałowym, e, przeznaczony do suchej i delikatnej skóry. No i on jest taki już, wiecie, mechaniczny z drobinkami i w ogóle. Ale jak mówię, ja go lubię. E, aktualnie już na wykończeniu e, też z Balea mój taki odgrzewany kotlet, bo to jest e, kremowy czyścik do, e, do mycia twarzy z witaminą E i olejkiem migdałowym. To jest w sumie ta sama seria, można powiedzieć. E, z tej serii mam na zapasie jeszcze e, tonik, który też bardzo lubię, a jest tani jak barszcz, to wiecie. Ja naprawdę, to jest bardzo taki kremowy produkt, aczkolwiek odnoszę wrażenie, że coś zmienili w nim, dlatego że mm, on pozostawia mi nawet po zmyciu jakąś taką delikatną warstwę. Kiedyś tego uczucia nie miałam, nie wiem dlaczego. Czy coś się zmieniło, czy co, nie mam pojęcia.
E, więc jak mówię, to jest jedyny produkt e, do mycia twarzy, który aktualnie używam. E, co my mamy dalej? Słuchajcie, może weźmy toniki. Ten, którego zapomniałam przed chwilą, to jest Nova Clear Expert i to jest Pre-Peel Toner z kwasem glikolowym i ekstraktem z limonki. Wygląda tak, o, ja go kilka razy użyłam, no i odstawiłam, bo zaczęłam mieć wtedy te problemy ze skórą, które zresztą swoją drogą w dalszym ciągu mam, więc nie wiem, o co chodzi. Coś, co już mam na wykończeniu, co jest fantastyczne, słuchajcie. Eveline Cosmetic i to jest, Cosmetics i to jest ten Clean Shot odbudowujący tonik Esencja, pięcioprocentowy kompleks peptydy miedziowe. E, dokładnie tak. No jak mówię, już mi się kończy, ja tego produktu używam aktualnie i rano, i wieczorem. E, bardzo wydajnym, no bo ja go już używam z półtorej miesiąca, słuchajcie, no jak mówię, codziennie rano i wieczorem. Zdarzały się, że dni, że używałam go nawet e, trzy razy dziennie, więc jest naprawdę niesamowicie wydajny. Coś, czym spryskuję sobie twarz przed nałożeniem serum, bądź jak nałożę serum i chcę, żeby szybciej się wchłonęło, bo chcę nałożyć coś innego, no to wtedy spryskuję sobie tym produktem, który dopiero co widzieliście, jak pokazywałam Wam zawartość mojej toaletki. I to jest Pixi Hydrating Milky Mist z kwasem hialuronowym. I w dalszym ciągu zapominam, jak się nazywa Oat. Eee... Owies? Chyba owies. W każdym razie, no, to używam. Powiem Wam, że to ma bardzo taką delikatną e, mgiełkę. W przeciwności, czy w przeciwieństwie do tego produktu, bo ten, to to jest ten Makeup Fixer typowy z Pixi i ten sika jak nie wiem. Tutaj zupełnie e, inaczej jest, jest przyjemniej. O, poczta przyjechała. Jest przyjemniej, także... Także tak, no i tutaj mam jeszcze jeden produkt, który też już był używany. I to jest marka Dirbu, um, Collagen Ceramide Toner Skin Moisture Barrier Strength. E, słuchajcie, to niby jest tonik, nie będziecie pewnie widzieć, ale on, no dotąd go mam zużytego. To jest tutaj niby tonik, ale to ma konsystencję podobną jak ten produkt z Eveline. I ja to bardziej w roli esencji będę w dalszym ciągu używać, jak tylko wykończę um, Eveline. E, Nie przepadam za tym produktem. Zużyłam niewiele, ale jakoś do tej pory nie zachwycił mnie nie wiadomo jak.
Co my mamy dalej? Słuchajcie, jama ustna. E, może zacznijmy od tego. Tutaj mam pomadkę z Uriage, e, którą, e, tak wiecie, używam, bo używam, bo nie używam, jeszcze jej mam dużo. Ja, jeżeli chodzi o używanie tego typu produktów, to to u mnie trwa e, wieki. Ja wcześniej prędzej zgubię ten produkt, aniżeli go zużyję. E, pasta do zębów aktualnie używam z Dontodent, e, antybakteryjną. Raz się pomyliłam, chciałam wziąć z ziołami, a sięgnęłam po antybakteryjną, więc no nic, mam to zużyję. Z Listerine oczywiście, te, tutaj mam wersję Cool Mint e, antybakteryjną, mój płyn do płukania jamy ustnej. No i jako że ja e, zbyt szeroko rozstawione mam zęby, przez to, że brakuje mi dwóch zębów, to się po prostu zęby poprzesuwały. I, e, no i nie mogę używać nici dentystycznej, bo mi to nic nie da, dlatego z, akur-, akuratnie z Prokudent z Rossmanna marki własnej używam takie mm, szczoteczki interdentalne e, i bardzo je lubię. Tam są różne, ja używam akuratnie niebieskiej wersji. O, czekajcie. No słuchajcie, mi nie jest dane <laughs> skończyć to dzisiaj. Um, Andy zadzwonił i o mało włos byśmy się nie pokłócili, bo wiecie, czego nie lubię? Jak on ma zły humor i dzwoni do mnie i próbuje swoje nerwy na mnie e, e, wyładować e, i psuje mi tym osobiście też humor. E, więc mu powiedziałam, żeby zadzwonił jak, e, jak się uspokoi, a ja nie mam, wiecie, też nie chcę sobie humoru psuć. Nieważne. Lecimy dalej, słuchajcie. Właśnie, wcześniej Wam wspomniałam o płatkach, no więc tutaj mam płatki z Skincyklopedii. To są z, koleg- z kolagenem i peptydami. Są, słuchajcie, różowe. Ich tutaj w opakowaniu oryginalnie było sześćdziesiąt sztuk, czyli trzydzieści par. Jeszcze trochę tutaj tego mam, więc jeszcze trochę tego będę używać. Jak mówiłam, wszystkie inne płatki, które jeszcze mam, to pokażę Wam no, w następnym vlogu, jak będę Wam pokazywać moje zapasy. Ech, żyć mi nie dadzą ludzie. Serum. Serum mam tak naprawdę dwa i olejek, można powiedzieć. Yy, dzisiaj skończyłam serum to peptydowe z Balea. Ono nie było złe, ale u mnie nie robiło takiego szału jak to serum e, Calming Barrier chyba, czy jakoś tak to się nazywało, z Isany, to różowe. Mówiłam Wam, że było rewelacyjne i chciałam kupić, ale póki co jest u nas wykupione. Natomiast tu wiecie, że jeszcze na początku stycznia udało mi się dorwać, siódmego stycznia to było chyba, tak?
Nie. Tak. Tak, siódmego stycznia, jak byłam w, w tym, w D M-ie, co go zamykali na przebudowę i była wyprzedaż, no to udało mi się dorwać to serum po raz kolejny z Baleamed Ultra Sensitive z Intensive Serum z siedmiokrotnym kwasem hialuronowym, Q dziesięć i ektoiną. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam i mówiłam Wam w ulubieńcach zeszłego roku, że to serum i serum z Hada Labo Tokyo są praktycznie identyczne, a to jest zdecydowanie tańsze, więc e, mogę Wam bardzo gorąco polecić. Tutaj mam to nieszczęsne serum z Bielendy Supreme Lab, to jest to serum z witaminą, um, ultrastabilną witaminą C. Jeszcze mam, mam je dotąd zużyte, więc jeszcze mi troszeczkę zostało. No staram się zużyć, bo wiecie, szkoda mi jest to wyrzucić, bo do tego serum mam też tutaj krem, to już na chwilkę przejdę do kremu. Słuchajcie, i tego kremu mi już naprawdę resztka została i teoretycznie już teraz w lutym mogłabym to skończyć, tak? Um, więc no, powinnam zacząć używać. No i tutaj olejek, który mam, serum olejkowe z Augustinus Bader. E, to jest dziesięć mililitrów pojemność i ta <laughs> dziesięć mililitrów kosztuje coś koło dziewięćdziesiąt euro. osiemdziesiąt coś, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, jakoś tak? Chyba coś takiego. No masakra, ale serum jest obłędne. Fakt faktem, to jest olejek, więc to jest tłuste i potrzebuje długo, żeby się em, wchłonąć, natomiast super nawilża. Ja mam tutaj ten placek, którego nawet, słuchajcie, nie, nie kryję make-upem ani korektorem. Po prostu jak się maluję, to zostawiam to miejsce, bo podkład, który ja używam, i tak nie daje mocnego krycia, więc tej różnicy e, nie widać, ale widzicie, że tutaj ten placek mam i, e, i normalnie e, to mi się tu strasznie łuszczy znowu skóra. Mówiłam Wam w ostatnim vlogu, że tutaj miałam wcześniej, teraz mi się tu zrobiło, nie wiem o co chodzi, pewnie po prostu, no jak to powiedziała lekarka, mój system immunologiczny jest naprawdę słaby i e, wiecie, przy mnie wystarczy, że ktoś zacznie kichać czy kaszleć i od razu, i od razu momentalnie, e, najpóźniej dwie godziny później jestem chora. Dlatego ja też, wiecie, staram się unikać, jak ktoś chory przychodzi, to omijać do pracy, to omijać tą osobę szerokim łukiem, no bo ja, no jak mówię, ja jestem po prostu podatna, wiecie, po tych, po tych rakach, po, ty, po tym zawale, po tym wszystkim, ja jestem no strasznie podatna na takie mm, rzeczy. No i Przez to właśnie, że mam to suche miejsce, jak nakładam wieczorem ten olejek, słuchajcie, to rano wstaję, to dopiero po umyciu twarzy zaczynają mi się robić suche e, skórki. E, także to serum olejkowe jest fantastyczne, to jest moje drugie opakowanie i nie wykluczam, że jeszcze się u mnie pojawi, tylko ta cena jest odstraszająca. Eee, kremy, no to skoro już Wam tutaj pokazałam ten z witaminą C z Supreme Lab, natomiast na dzień i na noc generalnie używam teraz tego, który przywiozłam z Polski, z Stars from the Stars i to jest Hydra Stars Rich Barrier, nawilżający krem naprawczy, ceramidy, ektoina i drożdże. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów, generalnie fajny, bo jest, wiecie, z pompką próżniową. Naprawdę fajny krem, on ma taką kremowo-żelową konsystencję, jest dość ciężki, ale nie, nie przesadnie ciężki i naprawdę fajnie nawilża. Jestem bardzo zadowolona z niego. No i tutaj mam krem z Bielendy, z tej serii Hydrolipidium Maximum Tolerance i to jest Moisturizing and Soothing Barrier Cream. Tutaj jest po angielsku, dlatego że to jest po angielsku i po hiszpańsku, dlatego że to jest kupione w T K Maxie. I normalnie to ja w tych długich, podłużnych tubkach używałam, natomiast ten kupiłam przez przypadek, bo doszłam do wniosku, że pewnie jest to samo. No jego tutaj już naprawdę, słuchajcie, resztka została, więc to lada dzień, no na pewno teraz w lutym powędruje do, do Denka. Um, ja tego nie używam do twarzy, owszem, do twarzy też jest fajny, bo nieraz już mi się zdarzyło go użyć. Um, ja go używam na moje miejsca łuszczycowe, słuchajcie, za uszami, w uszach i tutaj na linii skalpu, dlatego że kiedyś przez przypadek po prostu posmarowałam się tym w tubce podłużnej, no i stwierdziłam, że słuchajcie, rewelacyjnie to działa na moją łuszczycę. W międzyczasie mam jeszcze dwa nowe opakowania, udało mi się e, uszczelić w T K Maxie i zawsze jak w T K Maxie widzę, to biorę, nieważne czy, czy z tej serii ten podłużny, czy ten niebieski z tej drugiej serii, już nie pamiętam jak się nazywa, czy właśnie ten. No one wszystkie mniej więcej siedem euro kosztują, więc no trochę drogo jak na takie cele, w jakich ja tego używam, no ale mimo wszystko naprawdę rewelacyjnie się to u mnie sprawdza. No i właśnie, któraś z Was, jak pokazałam pierwszy raz to opakowanie po kupieniu, pytała, czy mogłabym dać znać, czy czuję jakąś różnicę. Faktycznie, słuchajcie, odniosłam wrażenie, że w tym słoiczku ten krem jakby jest bardziej skoncentrowany i dzięki temu lepiej na mnie działa. Może mi się wydaje, nie mówię, że nie, ale takie odnoszę wrażenie. Także to jest, słuchajcie, mega, mega wielki ulubieniec.
Co my tu jeszcze mamy? Mamy demakijaż, słuchajcie, i będziemy kończyć. Płyn dwufazowy do demakijażu oczu z Isany. To jest też taki odgrzewany kotlet, słuchajcie, do którego ja wracam od dwunastu trzynastu lat. Kiedyś jeszcze mówiłam Wam też już gdzieś w jakimś e, vlogu ostatnio, czy w filmiku, że kiedyś to był, się marka nazywała Rival de Loop i te opakowania były takie potężne, słuchajcie, tam było chyba, nie wiem, sto pięćdziesiąt mililitrów i one były jeszcze tańsze niż teraz, logiczne, bo teraz bez promocji kosztuje euro pięćdziesiąt, w promocji euro, a kiedyś kosztowały w promocji chyba, słuchajcie, siedemdziesiąt centów czy sześćdziesiąt, a bez kosztowały chyba euro dwadzieścia, jakoś tak, nie pamiętam już dokładnie, wiem, że były strasznie tanie, bo ja hurtem to kupowałam. Natomiast no, ja ten płyn bardzo lubię, jeżeli chcę, wiecie, zmyć szybko tusz i, i nie chcę, wiecie, myć twarzy balsamem i tak dalej, i tak dalej. E, tylko bo nie wiem, bo zależy mi, żeby się jeszcze nie pomoczyć i tak dalej, wiecie, różnie to bywa, czasem po prostu jest e, mi to potrzebne. E, mnie ten płyn nie szczypie w oczy, aczkolwiek wiem, że niektórych szczypie od razu, a u niektórych osób było tak, że używały długo, długo i potem zaczęło nagle szczypać w oczy. Więc nie wiem, od czego to zależy, u mnie to się nie dzieje, no i ja ten płyn, słuchajcie, kupuję, no jak mówię, od lat po prostu. Aktualnie w użytku mam e, balsam do demakijażu z e, Banila Co i to jest Clean It, e, Clean It Zero Cleansing Balm Original. Taki o, ja go kupiłam w T K Maxie za chyba dwanaście euro, czy jakoś tak. On normalnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć euro kosztuje. No używam go dopiero, słuchajcie, od kilkunastu dni, więc jeszcze jest niemalże pełny. I ja aktualnie robię tak, bo na zapasie mam jeszcze, to zobaczycie z The Body Shop mój Chamomile Cleansing, Cleansing Butter. I mam też dwa olejki do demakijażu. I ja je używam, staram się używać na przemian, że najpierw użyję balsam, jak się skończy, to znowu wrócę do olejku, jak się olejek skończy, wrócę do balsamu, jak się balsam skończy, to znowu będę używać olejek. Z tego mam, to też widzieliście na pewno w ostatnim haulu zakupowym, kupiłam w T K Maxie jeszcze bodajże pięciopak, nie, czteropak. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Patrzę, bo tam stoją czteropak takich malutkich, podróżnych balsamików i ten jest między innymi też. No tamte są miniaturowe, to wiecie, to jak gdzieś poza domem będę spała. Nie robi mi mgły na oczach, nie szczypią mi oczy, daje się zmyć wodą. Miodzio, miodzio.
Przedostatnia rzecz, tutaj aktualnie w użytku, jak widzicie, no już w połowie zużyty, um, mam płyn micelarny z Veracova Paris, e, Balance by Nature i to jest Eau Micellar, e, Micellar Water Extreme Cleansing and Makeup Removal. Green Tea Marine Spring, Spring, Spring Water. Mm. To jest pojemność czterysta mililitrów i on na początku mnie szczypał, ale przestał. Na całe szczęście przestał mnie szczypać, słuchajcie. Dlatego em, ja go skończę za tą cenę w T K Maxie, którą zapłaciłam za niego pięć euro, jak najbardziej ok. Ale w oryginalnej cenie, która jest osiemnaście euro podobno, e, a no ja nawet chyba widziałam po dwadzieścia euro w internetach, e, w życiu bym nie dała. To Wam powiem, że wolę w takim bądź razie wtedy kupić sobie, e, nie wiem, trzy opakowania e, tego dużego mojego ulubionego płynu różowego z, z Eveline Cosmetics i bardziej się cieszyć. No natomiast jak mówię, przestał mnie szczypać i w ogóle, więc go używam. Ładnie wszystko domywa, nie mogę się poskarżyć. I ostatnia rzecz, którą tutaj mam, jeżeli się nie mylę i mówię, całkiem możliwe, że coś pominęłam, coś zapomniałam, nie zauważyłam w łazience. Oczywiście wiecie, no nie pokazuję Wam płatków czy patyczków do uszu, no bo to jest logiczne, że coś takiego używam. E, tutaj z Trend It Up mam Protect and Set Over Makeup Spray i to jest, e, no to samo co Garnier ma, tylko to jest mniejsza pojemność, bo pięćdziesiąt mililitrów, a w Garnierzu, w Garnierze było chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, jakoś tak. O ile dobrze pamiętam, czy sześćdziesiąt, nie wiem, kurczę, większy był w każdym bądź razie. E, po prostu spray e, e, ochronny z S P F-em pięćdziesiąt. E, nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy była to limitowana edycja, czy jest jeszcze dostępny w D M-ie. To ma U V A w, w kółeczku plus U V B ochronę. Do ośmiu godzin nadaje nawilżenia, jest wodoodporny i słuchajcie, nadaje się do fiksowania make-upu. Także no po prostu produkt normalny jak produkt normalny stoi tutaj u mnie na toaletce i jak nie zapominam, to go używam. Ja niestety, ja niestety, słuchajcie, produktów do typowo przeciwsłonecznych jakby już nie używam. Może do tego wrócę. Natomiast ja wiem, że powinno się i w ogóle, ale dobra, dajcie żyć. Ja nie używam dlatego, że słuchajcie, im więcej warstw mam, mam na twarzy, tym bardziej mam wrażenie, że moja skóra nie oddycha, tak?
A to, że skóra mi się zestarzeje prędzej czy później, to jest normalna rzecz, normalne, normalny bieg czasu, tak? Wiecie, no ja nie wiem, nie chciałabym mieć, wiecie, nie wiem, powiedzmy sześćdziesięciu lat, a wyglądać jak trzydziestolatka, bo nie o to chodzi, tak? Ja jak każdy inny normalny człowiek, który nie używa estetyki, medycyny estetycznej, tak? I nie upiększa tego czy tamtego, no to normalne, że starzeje się, tak? I, i nie mam nic przeciwko temu, tak? Swoją drogą to, wiecie, ja się śmieję, ale mi... Jak ja powiem, że ja prawie czterdzieści lat mam, to wszyscy na mnie oczy robią, bo nikt mi tyle nie daje. Wszyscy myślą, że wiecie, gdzieś tam między trzydzieści a trzydzieści cztery mam, tak? I to słyszę non-stop coś takiego, dlatego jest to dla mnie zabawne, bo no najwidoczniej po prostu, wiecie, mam dobre geny i po prostu wyglądam młodziej, tak? Czy tak jest? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale ja wam powiem, że ja się też na swój wiek nie czuję. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Wszystko <laughs> wam pokazałam. Jak widzicie, sporo tego jest. Myślę, że jeszcze raz tyle mam na zapasach, ale to zobaczycie w następnym filmiku. Ja teraz, słuchajcie, wyniosę to z powrotem do łazienki i idę Milusiowi dać jego karmę i sama też, i sama też idę robić obiad. Później wam pokażę oczywiście, jak ugotuję, co sobie zrobiłam.
No i tak, słuchajcie, jedzenie jest gotowe. Kopytka z łososiem w sosie śmietankowym i marchewką i groszkiem. E, czyli po prostu tak jak zawsze robię łososia, tylko że zamiast makaronu jest, są kopytka, tak? Słuchajcie, ja zabieram się za jedzenie i tymczasem też będę kończyć tego vloga, bo już jest naprawdę długi. Także jeżeli wy coś jecie, to życzę wam smacznego. Zapraszam was na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!